Cześć, witajcie w materiale z dodatku Aftermath do Mortal Kombat 11. W polskiej wersji dodatek ten nazywa się Następstwa, ale szerzej widzę, że jest obecna w internecie, nawet na Steamie na przykład, nazwa angielska, więc tak też nazywamy ten dodatek. Jest to naprawdę ciekawe rozszerzenie. Nie jest częstym zjawiskiem, żeby bijatyki dostawały fabularne rozszerzenia, prawda? Tekken nie dostał, Soul Calibur nie dostał, w sensie może tam trochę historii bywało czasem, ale nie w takim stylu, bo tutaj dostajemy tak naprawdę drugą kampanię do Mortala. Jest oczywiście krótsza niż ta z podstawowej wersji, to trzeba zaznaczyć. Ukończenie całości zajmuje 3 godziny, jeżeli jesteśmy jacyś naprawdę idealnie walczymy w każdym starciu, to nawet tam 2 godziny 40, 2 godziny 50 przejdziemy cały dodatek ten, jeżeli chodzi o fabułę. Natomiast i tak bardzo fajnie, że w ogóle coś takiego przygotowano, no bo są gracze, którzy w ogóle nie sięgają po multiplayer. Podejrzewam, że to jest większość ludzi, którzy kupują Mortala 11 i każdego innego i w ogóle gry studia NetherRealm, tylko kupują je dla singla. I ten singiel tutaj jest bardzo fajnie zrobiony. Oczywiście cutscenki na tym samym poziomie, co w oryginalnej grze, więc bardzo przyjemnie się to ogląda. Te gry NetherRealm zawsze moim zdaniem miały najlepsze kampanie pod względem prezentacji właśnie i tu się to oczywiście nie zmienia, bo to jest więcej tego samego i też jest tak samo absurdalne, jak było do tej pory i tak śmieszne. I tak samo to jest taki film klasy B, no wszyscy wiemy, co jest. Jeżeli nie graliście nigdy w Mortala, to właściwie jest teraz idealna szansa. I powiedziałbym nawet, że teraz kupno całej kolekcji Aftermath, która jest dostępna za 260 zł, jest to wiele bardziej opłacalne niż kupno samego dodatku, jeżeli mamy podstawkę, bo jeżeli kupicie tą kolekcję, tak, czyli ona jest w cenie gry konsolowej premierowej powiedzmy, tak, to dostajecie wszystko, czyli dostajecie podstawowego Mortal Kombat 11, dostajecie też Kombat Pack, czyli 6 wojowników, którzy wyszli po premierze 11, przez wszystkie miesiące, przez tam kolejny prawie rok wychodzili, czyli na przykład dostajecie Jokera, Terminatora, Spawna, Sindel, Nightwolfa, więc te wszystkie postacie z DLC i dostajecie cały dodatek, więc to jest naprawdę bardzo dobry, dobry deal, moim zdaniem, ta kolekcja, więc tak jak powiedziałem, to jest idealny okres, żeby teraz sobie kupić Mortala 11. Jeżeli czekaliście na taką kompletną edycję, to to jest właśnie ten moment, że teraz możecie spokojnie kupować MK11. Tym bardziej, że to jest świetna gra, tak? To jest jedna z najlepszych bijatyk ostatnich lat. Może gameplayowo może nie podoba mi się bardziej niż dziesiątka, natomiast jeżeli chodzi o całokształt, o fabułę, o kustomizację i o oprawę przede wszystkim graficzną, no to jest fenomenalna rzecz. I nawet jest jeszcze bardziej przystępna, tak, niż poprzednie Mortale, więc to też jest moim zdaniem bardzo ważne dla niektórych graczy. Natomiast, tak jak powiedziałem, o ile sama fabuła jest przyjemna, to trochę żałuję, że nie dodano trochę więcej innego kontentu singlowego, bo jednak za 160 parę złotych, bo tyle ten dodatek kosztuje, jak już mamy podstawkę, Można by chyba oczekiwać trochę więcej zawartości. Chociaż ja rozumiem, że wydali na pewno kupę kasy na te cutscenki wszystkie, tak, bo to też aktorzy i tak dalej, i tak dalej, ale szkoda, że nie dodano jakichś nowych elementów właśnie, może coś z wieżami nowego zrobić, czy jakiś zupełnie nowy tryb, taki wiecie, singlowy do grindowania, żeby ludzie, którzy nie grają właśnie w multiplayer, dostali coś nowego poza tym filmem interaktywnym, tak, na 3 godziny, więc tego niestety nie ma. Troszkę szkoda, no bo oczywiście dostajemy też 3 nowe postacie, ale tak jak sobie policzymy, cena nowej postaci w bijatyce w Mortalu akurat to jest 20 parę złotych zazwyczaj, więc tak naprawdę 66 złotych powiedzmy byśmy płacili za 3 postacie. Dostajemy Robocopa, dostajemy Fujina, czyli moją ulubioną postać z tego DLC. Szybki, bardzo zwinny wojownik, to idealny mój styl, trochę jak Kenji z dziesiątki. Przypomniał mi się pod względem gameplayu. I dostajemy jeszcze Shivę, czyli ulubienicy niektórych z Mortal Kombat 9, więc po wielki powrót. Shiva i Robocop są trochę jak dla mnie zbyt wolnymi postaciami. Fujin jak najbardziej świetny. Natomiast no to jest właśnie ten problem zawsze z dodawaniem w dodatkach tego typu wielu postaci, no bo wiadomo, że nie każdy lubi każdy styl walki, więc moim zdaniem o wiele lepszym rozwiązaniem byłoby jakby zaoferowanie samej fabuły, dodatku tego oddzielnie, a zestawu postaci oddzielnie. Wtedy można by po prostu zmniejszyć cenę samego DLC. No bo dla mnie tak naprawdę ja dostaję tutaj tylko jedną postać, nie? Fujina, bo Shivą i Robocopem nie mam <laughs> zamiaru grać wcale. Więc trochę dziwna decyzja, że tak, no chociaż no, z drugiej strony no, nie będę narzekać, tak? Trzeba jakoś coś tam dodać do tych dodatków i tak to wygląda. No bo tak jak powiedziałem, no pod względem prezentacji, wykonania to jest najwyższy poziom i gra się naprawdę przyjemnie. Nawet mimo, że właśnie tam Shivą nie gra mi się najlepiej, czy Robocopem, to jak Shiva w fabule na przykład była dostępna, to i tak grało się przyjemnie, tak? Bo te animacje się zawsze to jest fajnie obserwować, jakby poznawać nowych bohaterów, nawet jeżeli potem ich nie zaprzyjaźniamy się z nimi na długo, jeżeli chodzi o gameplay, to i tak przyjemnie się to wszystko ogląda i te nowe animacje, nowe nie X-ray, tylko fatal blowy w tej grze, czy nowe fatality, odkrywanie tego wszystkiego. Więc to jest bardzo, bardzo przyjemne doświadczenie i dobra okazja, żeby wrócić do Mortala, chociaż tak jak mówię, jeżeli macie już Mortala i chcecie kupić dodatek, to na waszym miejscu bym poczekał, aż trochę stanieje. Natomiast jeżeli nie macie Mortal Kombat 11 i czekaliście na właśnie aż wyjdą wszystkie DLC, to chyba teraz jest ten moment. Możliwe, że w przyszłości jeszcze twórcy dodadzą nowych wojowników, ale naprawdę jak teraz sobie kupicie tą kompletną edycję Aftermath, no to nie zawiedziecie się, bo kontentu jest mnóstwo i potem jeszcze dochodzi do tego odblokowywanie ekwipunku postaci, no jest tego zabawy na wiele, wiele godzin w całym zestawie, że tak powiem, więc zdecydowanie polecam, tak, cały zestaw teraz Aftermath Collection. Natomiast sam dodatek też jest fajny, też fabuła jest przyjemnie absurdalna i to by było na tyle z tej krótkiej opowiastki o Mortal Kombat 11 Aftermath. Dajcie znać, może już sami niektórzy z was skorzystali i zakupili właśnie ten fabularny dodatek. Jeżeli nie, to dajcie znać, czy macie to w planach. Ja też jeszcze zaznaczę, że grałem w wersję PC-ową w tego dodatku. W premierową wersję grałem Mortala na PS4. To był mój pierwszy kontakt z wersją PC-ową i naprawdę muszę pochwalić studio odpowiedzialne za konwersję, deweloperów odpowiedzialnych za wersję PC-ową, bo jest naprawdę świetnie, działa fenomenalnie, można ustawić sobie 60 klatek oddzielnie, na przykład w cutscenkach, żeby było. Można bez problemu wykrywa tam moje odświeżanie ekranu 75 Hz, więc to jest naprawdę dobry port PC-owy na najwyższym poziomie, powiedziałbym. I świetnie zoptymalizowana jest też ta gra, więc fajnie, bo wszyscy pamiętamy, jak na przykład na premierę wyglądał Mortal Kombat 10 na PC-cie, więc już się nauczyli twórcy i Warner Bros. I naprawdę teraz się przykładają do wersji PC-owych, dobrze wiedzieć. Więc to by było na tyle, dajcie znać, co sądzicie o tym jakże pięknie brutalnym dodatku i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
His business is none of yours, Collector.
My business is collecting what Shao Kahn wants.